Chciałabym się z Wami podzielić swoimi doświadczeniami z adaptacji mojej córki w żłobku i opowiedzieć o tym, co mi w tym pomogło. Zanim zapisałam Flawię do żłobka, miałam możliwość obejrzenia tego miejsca i rozmawiania z ludźmi, którzy je prowadzą. Dzięki temu zyskałam pewność, że podejmuję słuszną decyzję. Pierwsze kilka dni spędziłyśmy razem z Flawią w żłobku, poznając nowe miejsce i ciocię. Towarzyszyłam Flawii w jej codziennych zajęciach, stopniowo wycofując się i znikając z jej pola widzenia, jednak wcześniej uprzedzając ją o tym. Ciocie w żłobku przedstawiły mi dobre praktyki, które pomogły mi odpowiednio wesprzeć córkę w okresie adaptacji. Dzięki temu czułam się pewniej w swojej roli, bo przyznam, że wielokrotnie pytałam, co robić, co teraz zrobić, czy już mogę gdzieś pójść, czy teraz lepiej, żebym z nią była, czy raczej się schować. Także tutaj ciocie były nieocenionym wsparciem. Przytoczę Wam tutaj kilka rad, które otrzymałam. Na przykład poruszałam się po placówce swobodnie, nie siedziałam cały czas przy Flawii, tylko chodziłam po pokojach, oglądałam, patrzyłam, co się dzieje. Ważne było także to, aby w domu rozmawiać o żłobku, zawsze w pozytywnym kontekście, opowiadać pozostałym członkom rodziny o tym, co się działo w żłobku, opowiadać o dzieciach, o ciociach i zawsze pokazywać pozytywny aspekt tej nowej sytuacji. Z drugiej strony jednak nie rozmawiać przy dziecku o swoich wątpliwościach, o tym, co nas martwi, ponieważ dziecko zawsze wyczuwa takie emocje i udzielają mu się. Ważną wskazówką techniczną było dla mnie to, w jaki sposób przekazywać rano dziecko ciociom. I doradzono mi tutaj, aby to było w pozycji stojącej, aby zdecydowanie przekazać dziecko do rąk cioć, nie w odwrotny sposób, czyli to nie mają, nie ma być tak, że ciocie nam jako rodzicom zabierają dziecko, tylko to my świadomie przekazujemy je ciociom. Po kilku dniach, które spędziłyśmy razem z Flawią w żłobku, zaczęłam zostawiać ją tam samą. I wydłużałyśmy stopniowo ten czas. Początkowo to był czas do momentu, kiedy dzieci wyszły na dwór, potem do posiłku, aż doszłyśmy do etapu, gdzie doszłyśmy do drzemki, a jeżeli dziecko już śpi w żłobku, to znaczy, że czuje się tam bezpiecznie. W naszym żłobku zorganizowano także spotkanie integracyjne w weekend w plenerze i to było świetne, ponieważ mieliśmy dzięki temu okazję, aby poznać innych rodziców, inne dzieci yy, i powymieniać wzajemne doświadczenia. Jednak nie myślcie sobie, że wszystko <laughs> przebiegało tak pięknie, bo po około tygodniu samodzielnego uczęszczania przez Flawię do żłobka nadszedł kryzys.
Flawia uświadomiła sobie, że żłobek stał się jej codzienną rutyną. Nie była to już ekscytująca nowość i y, same nieznane nowe zabawki, y, a jednak rutyna. Y, zaczęłyśmy też mieć problemy y, podczas rozstania i dotyczyło to zarówno jej, jak i mnie, bo Flawia protestowała rano, płakała, że nie chce iść do żłobka, że chce zostać w domu z mamą i przyznam, że bardzo mnie to rozczulało i martwiło. Tu chciałabym Wam opowiedzieć o tym, co pomogło mi właśnie w tej kryzysowej sytuacji, kiedy już naprawdę nie wiedziałam, co robić i rozważałam, czy oby to na pewno była dobra decyzja, że Flawia była, że Flawia poszła do żłobka. Być może lepiej było zostać przy naszych dotychczasowych rozwiązaniach. Właśnie w tym czasie, kiedy naszły mnie wątpliwości, zorganizowano w naszym żłobku spotkanie z psycholożką dziecięcą i to było naprawdę w sam raz na czas. <laughs> Właśnie wtedy tego potrzebowałam. Myślałam, że to będzie spotkanie, które będzie polegało na tym, jakie są rady dla nas, dla rodziców, co robić, żeby dziecko się prawidłowo zaadaptowało. Jednak to było coś więcej. To było spotkanie z psycholożką i z innymi mamami z naszego żłobka. To tak naprawdę była, była rozmowa między nami. Wszystkie mamy mogły się wymienić swoimi doświadczeniami i skonfrontować to także z psycholożką, która również jest mamą i ma dzieci w podobnym wieku co my. Pani psycholog zadawała mi takie pytania, które pomogły mi uświadomić sobie, dlaczego ja podjęłam taką decyzję, dlaczego Flawia poszła do żłobka i dlaczego zaufałam temu miejscu, bo tak właśnie było i to się nie zmieniło podczas tych ostatnich dni adaptacji. Pomogła mi sobie zdać sprawę z tego, że moje nastawienie wpływa na córkę, że jest ona tak naprawdę lustrem dla moich emocji i w momencie, gdy ja wyrażałam swoje zmartwienie czy wątpliwości związane z tą decyzją, to nie pomagałam jej w procesie adaptacji. Na spotkaniu też dokonałam takiego self-check. Przypomniałam sobie, dlaczego wybrałam właśnie to miejsce i tych ludzi, dlatego że ich ufam, że im ufam, że, że lubię tych ludzi i że mamy wspólne wartości i że wiem, że dziecko odnajdzie się w tym miejscu i będzie się tam świetnie rozwijać. Byłam pewna, że Flawia ma tam bardzo dobry czas, robi takie rzeczy, których w domu nie mamy czasu robić, a ciocie są tak kreatywne, że no niestety nie ma takiej możliwości w domu, żeby te wszystkie aktywności odtworzyć samemu. Pomyślałam tutaj też o sobie. Dzięki temu, że Flawia jest w placówce, mam czas na swoją pracę, czy po prostu czas dla siebie i po jej powrocie do domu jestem bardziej efektywną mamą, mam więcej cierpliwości. Więc ten aspekt pomyślenia o sobie i w kontekście też tego, że jesteśmy wystarczająco dobre, jest bardzo ważny.
Dzisiaj po miesiącu, odkąd Flawia zaczęła chodzić do żłobka, jestem przekonana, że to była świetna decyzja. Flawia doskonale odnalazła się w tym miejscu. Widać, że chodzenie tam sprawia jej radość. Chętnie wstaje rano i, i sama z siebie mówi, że idzie do cioć, idzie do dzieci, opowiada o nich z uśmiechem na twarzy. I jestem naprawdę bardzo wdzięczna za wsparcie, które otrzymałam od osób, które prowadzą ten żłobek, od cioć, które spędzają czas z dziećmi. Wdzięczność za wsparcie i za to, jak wspaniale zajmują się moim dzieckiem, kiedy ja robię coś innego. Mam nadzieję, że Wy też macie takie pozytywne doświadczenia, a jeśli to jest jeszcze przed Wami, to mam nadzieję, że, że te rady pomogą Wam sprawnie przejść przez ten proces.